Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
Witajcie na kolejnym spotkaniu z ostrością. Ja jestem Mike Van T.
Ja jestem Pete. Dzisiaj zawędrowaliśmy gdzie? Do Indian Steak. Już prawie powiedziałem źle nazwę, ale to jest świeżo wyszukany przez nas lokal w naszym mieście.
Tak. Tak, no oczywiście w naszym mieście Poznaniu.
W związku z tym, że nie możemy się, czy nie możemy, no tak, no nie możemy poza Poznań się ruszyć w poszukiwaniu ostrości na chwilę obecną. Tutaj Mike dokona głębokiego researchu lokali w Poznaniu. Dzisiaj interesuje nas tutaj, Mike'u, przypomnij, burger Tex-Mex.
Tex-Mex Habanero.
Dokładnie, gdzieś tutaj powinien być już, myślę, paragon wklejony, od razu pokażemy, na ten moment jeszcze go nie mamy. Złożyliśmy zamówienie, oczekujemy i tutaj bardzo miło otrzymaliśmy przystawkę, którą sobie może już skonsumujemy od razu.
Tak, tu boczek własnej roboty, jak to mówi, i tutaj jakieś...
Mhm. I tu jakiś, yy, nie wiem dokładnie co to jest, proszę bardzo. No to próbujemy, Majku. To było chyba jakieś ich, yy, jak to powiedział tutaj, yy, ich własnej produkcji.
Tak, własnej produkcji, tak.
To bardzo dobre.
India Steak, jak to jest w opisie, jest to, kuchni, jest to lokal rodzinny, zajmujący się wołowiną.
Mhm. Wizualnie tak to wygląda zupełnie inaczej niż się spodziewałem.
Powiem tak, tu klimatem jak się zapatrzy, to, to, to tak lokale jak na, w centrum, na Starym Rynku wręcz.
Dokładnie to samo chciałem powiedzieć teraz.
Tak jest, tak.
Aż wręcz mi tutaj poleciało takim vibe'em jakiegoś hotelu eleganckiego.
Dokładnie, to pięciogwiazdkowego wręcz.
No my, nie, my jesteśmy zwykłe szare chłopoki, więc takie dla nas to jest dosyć niecodzienna, niecodzienna okoliczność.
No właśnie, aż tak. Można powiedzieć, że aż niepasujący do tego klimatu. Akurat jesteśmy tutaj na praktycznie sam otwarcie, od razu od dwunastej jest dzisiaj lokal czynny, jak to nagrywamy. Mm. Wybraliśmy się wcześniej. Wiadomo, koronawirus też sprawia, że nie ma takiej, mm. takiej ilości osób jak normalnie, ale, ale woleliśmy być wcześniej, żeby mieć pewność, że nagramy. Bo myśleliśmy, że właśnie tak, że rozmiarowo lokal będzie mniejszy, ale tutaj patrząc, miejsce jest od groma i trochę siedzimy akurat na zewnątrz, bo jest ciepło, bardzo ciepła pogoda, jest gorąco, no lato, nie?
Tak.
No, jest po prostu lato już, nie?
Jest bardzo ładnie, w końcu czuć to lato. Czuć to lato. Dobrze, Majku, to ja myślę na razie może zrobimy przerwę, bo ten wstęp już dużo omówiliśmy, a my jeszcze tutaj oczekujemy na nasze danie i oczywiście za chwileczkę w następnym wejściu po ściemnieniu zobaczycie i oczywiście powiemy, po jakim czasie je dostaliśmy, bo teraz, Majku, w tym momencie tak minęło, myślę, z niecałe piętnaście minut do zamówienia, coś koło tego.
Tak. Coś może tego, no.
Dokładnie, no to czekamy dalej w takim razie, moi drodzy, widzimy się za moment. Okej, jesteśmy tutaj po, nie wiem, po kilku minutach góra, od kiedy było teraz cięcie.
No chyba z trzy minuty góra. Powiem tak, że naprawdę to przygotowanie jest pierwsza klasa, nie? Wygląda to bardzo, bardzo ładnie.
Kojarzy mi się z przygotowaniem, jak dostaliśmy Whisky in the Jar. A ja wam już teraz przeczytam, jaki jest jego skład. Burger Tex-Mex Habanero. Burger dwieście gram, miks sałat, jalapeno, habanero, cheddar bacon, sos barbecue, sos harissa, ogórek, pomidory, chili.
Zapytane było o sposób wysmażenia mięsa. My wzięliśmy, tak jak zawsze, jak najbardziej lubimy, czyli średnio wysmażone.
No jest dosyć wysoki, więc słusznie, że są w nim aż dwie wbite.
Tak, jest. Teraz przygotuję żołądek frytkami.
Aha, od fryteczek zaczynamy już. Zaczynamy dobrze, tak nagle, okej.
Optymalnie wysolone. Dobre.
No, lekko wysolone. Takie delikatne, miękkie. Ja nie wiem, jak to mówię, jak to Majku się, te, tymi palcami, jak to się chwytało, jaka była ta technika?
Taka, że no od tyłu musisz jakoś go przytrzymać, że...
Ale no jest wielki, no nie ukrywajmy, dwieście gram mięsa.
Co, będziemy może jeść ten poziomo? <laughs> Nawet nie wiem, jak się do niego zabrać, powiem szczerze.
Ale mięsko wyśmienite, soczyste. Ogólnie ten, mm, tutaj ta harissa też, taka spoko, nawet słodycz taką czuję.
Mięso idealnie ciepłe, jest takie właśnie ciepłe, letnie bym powiedział, ale mm. takie na dobrym poziomie ciepła. Bo ogólnie burger, jak go trzymam, to wydaje się teraz taki mm, zimny, chłodnawy nawet. Chyba tak ma być, to jest właśnie bardzo dobre. Wszystko jest ok, jak najbardziej.
No, trafiłem na jakieś jalapenia.
Czuję ten taki sosik jakiś tutaj fajny, który kojarzy mi się nawet z Dzikim Billem, bym ci powiedział, ale nie wiem, co to jest za sos. Chyba ten barbecue właśnie.
Jak chodzi o smak burgera, to jest jeden z lepszych, jeden z lepszych.
Na pewno jeden z lepszych. Mięso jest super. Dużo czuć tutaj tych składników.
Mięso jest mega dobre.
Przez to, że tak powoli go jem, to nie mam okazji się wczuć w ten smak.
Mm.
Ale muszę, bo, bo jednak no, rozpada się. Ale jest tak duży, że ciężko mi się go je. Nie pamiętam, że były takie problemy z jedzeniem.
No.
Chociaż mam wrażenie, że jedliśmy nawet już większe. Ale to nie jest na pewno w czołówce, jak chodzi o rozmiar. Rozmiar tego, co jedliśmy.
Na pewno jak chodzi o kotlet, to jest jeden z większych kotletów. Jak chodzi o moc, to po prostu pik- fajna pikantność.
Jeszcze nie, czułem, nie poczułem mocy, powiem ci. Nawet zapomniałem o tym, że jesteśmy w sumie tu po to, żeby poczuć coś ostrego, bo on jest po prostu dobry. Ale mi się rozlatuje sam.
Ja go ledwo trzymam, żeby się zespolił.
Chyba mnie zabijecie, ale po prostu chyba skończę sztućcami. Majku, chyba mamy pierwszą taką sytuację, że chyba ty jesteś jedzeniem do przodu. Względem mnie, mam wrażenie.
Mm. Przez to, że jest taki wielki, trzeba było mocno, mocno ścisnąć i, to, i ten nacisk sprawił, że się po prostu rozpadł.
Ja chyba dopiero, o, teraz dopiero zaczynam czuć jakąś lekką pikantność.
Pikantność, lekko pikantność jest.
Mm.
To jest burger nie jest wymagający. Mm. Dla każdego do zjedzenia jak najbardziej. Tak już mówiliśmy, na pewno jest smakowo jeden z lepszych.
Czuję te, o, jem by teraz bezpośrednio same papryczki. <clears throat> Na gardle czuję.
Tak, jalapeno czuć, że mają robotę, robią
No, to już na gardło dają. To już taka lekka ostrość, można powiedzieć, jest.
swojego buksa już skończyłem.
No, patrzcie. No, jak mówiłem chyba wcześniej, historyczna chwila. Max jest szybciej ode mnie.
No.
Co się dzieje?
Ogólnie bardzo mi się podobał smak tego burgera, te słodkie akcenty w tym burgerze. Lubię słodycz, sami wiecie zresztą z wyzwań, że my na przykład sosy preferujemy słodkie. W buksie też lubię ten taki akcent słodyczy.
Dokładnie, ja już kończę i powiem to samo. Najbardziej podobały mi się akcenty słodkie. Barbecue jakoś nie, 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 nie zauważyłem, ale dla mnie był to najbardziej, najmocniej wyczuwalny element i najfajniejszy smakowo jak dla mnie. Chodzi o ostrość. Było czuć lekką pikantność. Tak. Długo ją, długo nawet nie czułem nic, tylko się skupiałem nawet na smaku, że zapomniałem, że jesteśmy tu w sumie po to, aby spotkać się z ostrością. Jak już ją poczułem, to taka delikatna raczej, mm, kosmetyczna, że tak powiem.
Tak, delikatne.
E, dopiero poczułem tak naprawdę coś, o czym mogę powiedzieć ostrość, kiedy zacząłem jeść bezpośrednio po prostu papryczki, które tutaj się z tego burgera już pod koniec wysypały.
Papryki. Mhm. No. Bardzo fajnie usytuowany jest lokal w takiej architekturze. Tutaj mam ze sobą ułan browar, ogólnie wszystko w z cegły tutaj, cegła.
Kojarzy mi się to mm, też tutaj wykończenia ogólnie tych budynków, w których się znajdujemy.
Mhm.
Nie wiem, co dokładnie się w nich znajduje, ale kojarzy mi się ze starym browarem naszym poznańskim.
Starym browarem. Tak, galerią handlową.
Nie wiem, nie znałem wcześniej tych rejonów. Jesteśmy blisko areny generalnie bardzo, ale nie znałem tych rejonów wcześniej tutaj.
Tak, bardzo blisko. No.
Dobra, no to co, no to podsumowanko polecamy, bo mm, cena wysoka, ale myślę, że tutaj naprawdę jak na poziom.
Jak najbardziej. Tak, jak ktoś szuka dobrego smaku, soczystego mięsa w burgerze, ogólnie dobrze bezkomponentowego burgera, jak najbardziej. Jak chodzi o ostrość, to no wiadomo, nie, tutaj to jest, e, tak jak powiedzieliśmy, lekka pikantność burgera, czyli dla początkujących, dla każdego. Tutaj tak, tak samo jak w przypadku czy Whisky in the Jar, to, to jest raczej dla miłośników dobrego smaku w burgerze, którzy szukają.
Dokładnie. Dobrze, na tym kończymy to spotkanie z ostrością.
Mhm.
Ja jestem Sanepid.
Ja jestem Mike Van T.
I widzimy się w kolejnych spotkaniach, lokalach, ale też oczywiście wiadomo, wyzwaniach z sosami, no i innych rzeczach, które robimy. Oczywiście wszystko, mam nadzieję, wszystko wiecie w takim razie. W takim razie do zobaczenia. See ya!
Cześć, trzymajcie się. Hej.